Lecimy do Miami. Do Miami lecą ze mną ziomale. Hubert i tam siedzący Kacper. Lądujemy na lotnisku F L L. Znam skrót, nawet nie wiem, jak ono się nazywa. No to jest gdzieś przy Miami, ale chyba takie dalsze. Ale to nic nie zmienia, bo zaraz lecimy po samochód. Pierwszy raz to robię, dla mnie jest ciekawe. Mamy busika, który nas zawiezie do Rental Car Center. Czy będziemy mogli wziąć auto i nas podwiozą do domu. Jeszcze raz, tak się prezentuje nasza wypożyczalnia. Hertz. Tak, taka piekarnia. <laughs> Wow. Zaraz nagram story time o wypożyczaniu auta, bo się okazało to trudniejsze, niż nam się wydawało, ale to jest nasza fura. Toyota Corolla. Miał być Jeep, miał być Jeep, ale to dowiemy się zaraz, o co tu się, co tu się w ogóle stało. Nie, uwaga, co się stało. My rezerw... O, Huberta widać w ogóle w tle, możesz tam wajbować. My wypożyczaliśmy furę, jakby robiliśmy rezerwację online, tam pobrało nam pieniądze, mieliśmy tylko przyjść, dać kaucję, no i dostać samochód. E, no ale co się okazało, no to było zapisane na mnie, e, że karta, z której chcemy jakby dać kaucję, jest zbyt krótko aktywna, albo mój Social Security Number, to jest tam taki PESEL amerykański, jest jakby zbyt nowy, no nie wiem, ta pani coś tłumaczyła, ale... No generalnie powiedziała, że musi być karta kredytowa, my mieliśmy debetową, bo na początku powiedziała, że jak jest debetowa, to jest spoko, tylko jest większa kaucja, no to no jakby jest okej, no ale potem się okazało, że po prostu ta moja z jakiegoś powodu nie może działać. No nie powiem, że nie, no były i nerwy i wszystko, no bo bez auta to lipa, szczególnie, że mamy zamiar w nim spać. E, no ale mówię, dobra, chodzimy po innych stanowiskach i po prostu popytajmy, czy ktoś nam wypożyczy na samą debetową. W zasadzie pierwsze stanowisko, gdzie podeszliśmy, powiedzieli spoko, spoko. No i mamy Toyota Corolla. Mieliśmy mieć właśnie w tamtej firmie Jeepa. Też jeszcze, jakby oni automatycznie nam zrobili od razu przy tym stanowisku zwrot pieniędzy, no bo coś już było zapłacone, to by było łatwiej. A musimy teraz dzwonić i odkręcić to i żeby nam oddali hajs. Co no, mam nadzieję, że będzie bezproblemowe. Oby tak było. Auto to nawet się okazało być lekko tańsze, bo to też taka mniejsza firma, więc może dlatego taniej nam zrobili. A myślałem, że jak będziemy zamawiać jakby online szybciej, no to będzie taniej niż na miejscu. Teraz nam wyszło trzysta chyba pięćdziesiąt niecałe dolarów za trzy dni auta, no i trzysta kaucji, czyli zapłaciłem sześćset pięćdziesiąt, cofną mi trzysta jak Jak oddamy auto. No to na trzech po stówkę, tam z kawałkiem, no to ja uważam, że to nie jest aż tak drogo, aż tak źle. No, jedziemy teraz na śniadanko, mamy godzinę drogi, potem trzy godziny i będziemy na naszym pierwszym przystanku wycieczki. Zajechaliśmy na śniadanie do I Hope, także I hope, że będzie smacznie i moim kolegom się spodoba. Powiedz mi, że powiedziałem śmieszny żart. Co? Pancake'i i czarna kawa, z tego moim zdaniem to słynie. No ale menu jest nawet szerokie, myślałem, że tu serio będą tylko pancake'i, ewentualnie jakieś jajka czy coś. A tu naprawdę dosyć sporo jakichś wyborów jest. No ja raczej postawię na pancake'i, kurde, tylko nie wiem, czy jagodowe, czy bananowe, czy truskawkowe, to smak, smak ciężko będzie się zdecydować. No ale tu jest taki set, ja uważam, że to jest zajebiste, znaczy bardzo fajne, pancake combo, żeby się dwa pancake'i z syropem i tak dalej. I do tego są jajka, placek ziemniaczany albo dwa plasterki bekonu, albo dwie kiełbaski. Za, uwaga, cenę dwanaście dolarów. Ja uważam, mega git, mega git, naprawdę, mega. Tak się prezentuje zamówienie, ponoć za dwanaście dolców, ja dalej w to nie wierzę. Jajka, to są dwa wege kotlety w ogóle. Eee, nie wyglądają jak wege. Hash brown, no i tu już zacząłem jeść, bo no strasznie głodny. Jest godzina dwunasta trzydzieści, a my nic nie jedliśmy. A normalnie o tej godzinie to już jestem po śniadaniu i obiedzie. Także no przyssało. Pancake'i dobre. Czas na recenzję reszty. Jestem ciekaw tego hash browna. Nie wiem, spodziewałem się, że smakuje trochę lepiej. Nie jest złe, ale miałem większe oczekiwania. Co? Jajecznica, no takie sześć na dziesięć. Tak, ten wege kotlet. Mmm, chyba jakiś grzybowy. To to dobre. To mi bardzo smakuje. Ogólna ocenka miejsca. No jeszcze nie zjadłem, ale myślę osiem, osiem i pół na dziesięć. Nie, ogólnie mi się tu podoba vibik. Kawka, nie wiem, czy ona jest darmowa, czy o co chodzi, ale dostaliśmy dzbanek. Smaczne. Tutaj ziomal ma jakiegoś omleciora ze wszystkim wyładowanego, to został hash browna. Zresztą jagodowe pankejki, one ładnie wyglądają. Okej. Chino śniadaniowy rzeczywiście kosztował dwanaście dolca. Za kawkę zostałem policzony cztery. Ja nie wiem, czemu myślałem, że ono jest za darmo, ale to mój błąd jakby totalnie. No i tam podatek wyszło siedemnaście dziesięć za takie śniadanie. Ja uważam, że to dobra cena. No ale fajnie zauważyć, jakby jak to wygląda napiwki. No bo jakby minimum to jest osiemnaście procent napiwku, potem jest dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Zależy, ile chcesz dać. No jakby to nie są duże kwoty, bo to jest no, między trzy a trzy i pół dolara. Ale ciekawe, ciekawe, że tak to wygląda. Nie wiem, czy tu można powiedzieć nie chcę dawać i wyjść. A może to jest po prostu niekulturalne. Nie wiem, jak to działa dokładnie. No ale te takie trzy dolce to jest, to jest, to jest okej.
Wjechaliśmy już na autostradę, jaki to jest numer? Jedynka chyba. Nie jestem pewien, jedyneczka.
Jedyneczka, no.
Ale to jest taka, to to jest jedna droga idąca na Key West, bo Key West będzie naszym przystankiem. Czyli uwaga, najbardziej wysunięty na południe e, punkt Stanów Zjednoczonych. Mamy jeszcze traski dwie i pół godziny. Trasa na Key West od Miami, no to no na początku są miasta, ale już jakby teraz w tym momencie, w którym jesteśmy, mierzy czterdzieści dwa mosty i to jest to trochę, no wszędzie tu jest woda ogólnie, jestem pewien, że co krok kryją się gdzieś krokodyle, ale jest most za mostem, widać to z góry, no bardzo ładne, bardzo ładne. Minęliśmy właśnie trzeci most czterdziestu dwóch, jeszcze trzydzieści dziewięć.
Bo Robert też przypsuł. No bo Robert...
Ostatnio się dowiedziałem, że żeby jakby takie nowe opcje odblokowały się na YouTubie, muszę dobić tysiąc subskrypcji i cztery tysiące godzin oglądania w ciągu dwunastu miesięcy. Także no jestem ciekaw, kiedy to dobiję i czy w ogóle to dobiję, bo no coś tam więcej będę mógł na tym YouTubie zrobić. A swoją drogą, no tak jak mówiłem wcześniej, tutaj są czterdzieści dwa mosty prowadzące przez tą autostradę na odcinku około stu mil. Także no nie wiem, już dziesięć żeśmy minęli, więc cały czas woda po prawej, woda po lewej, to jest no taki cypel. Także naprawdę bardzo ładnie się jedzie, bardzo ładna trasa tutaj. Dzielny kierowca. Zaparkowaliśmy furę, jest szybki pit stop, ale w nie byle jakim miejscu, no kurczę pieczone, jak to wygląda. Piaseczek, palma i no nic tu więcej generalnie nie ma, ale ludzie widzę chodzą. Jest dosyć płytko, ktoś sobie chilluje bombę na leżaczku. Tam jest pełno kutrów rybackich, sobie ludzie wchodzą. No i tam jest jakby droga, którą jechaliśmy. Nie wiem, na ile będzie to widać, ale no to jest po prostu most od wyspy do wyspy. No jedziemy na wyspę ostatnią możliwą. Mi się tutaj bardzo podoba. Jest jakaś palma? To jest... O, jest palma, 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 palma. Najzwyczajniejszy w świecie zjazd z autostrady na postój. Mała roszada, jadę z tyłu. Tym razem kierowcą jest
Zjadają nas jak na swimranie.
Bercik Berte.
Zjadają nas jak na swimranie.
Bercik Berte. Damu. Pierwsze co jak zaparkowaliśmy, to w ogóle taka duża... Jak się nazywa? Guana?
Ale jeszcze nie wiem.
Nie no, serio nie wiem.
Nie wiem, iguana.
Iguana. Takie, taka duża jaszczura taka z kolcami.
Może?
Kurde, biegała po tym, po drzewie, to takie dziwne. A teraz jak idziemy, to wszędzie na ulicy biegają jaszczurki. Takie giga, giga małe.
Że jest, jest różnica, kurczę. Ale jak nie zobaczę krokodyla, to, to się zesram. A oprócz tych zwierzaków to jeszcze są kury i koguty. I tak jak jechaliśmy samochodem, nawet tu wjeżdżaliśmy, to właśnie co trochę... O, kurka taka po prostu <laughs> sobie idzie. Chłopaki poszli do sklepu po jakieś napoje. Ale no ta flora i fauna jest tutaj inna, zdecydowanie więcej palm niż u nas w Karolinie Południowej, zdecydowanie więcej roślinności. No zwierząt też jest o wiele więcej, jakby te domy wyglądają świetnie. O, Hubert wychodzi ze sklepu. Chyba nie spodobało się, że nie są podane ceny <laughs> towarów. Chyba chcą oska... no nie wiadomo, tak. Idziemy teraz ogólnie na najbardziej wysunięty punkt na południe, bo pomimo tego, że Key West to jest właśnie miejscowość najbardziej wysunięta na południe, to można pójść tak najbardziej, najbardziej, tak jak na koniec Helu. Także idziemy na to, tam też jest jakiś taki monument, pewnie jakieś zdjęcia sobie tam zrobimy. No i później będziemy lecieć dalej z przygodą. To jest ten punkt tutaj najbardziej wysunięty, dziewięćdziesiąt mil do Kuby. Ogólnie spoko miejsce, ale jak się pójdzie w drugą stronę, no to już jest tutaj niezła kolejeczka do zrobienia sobie zdjęcia. No ale chyba poczekamy.
B R T już czeka.
Poczekamy?
Bercik B R T już czeka.
Czekamy, czekamy, no.
Poczekamy, poczekamy, już jak tu jesteśmy, to poczekamy. Ja już ją widzę, ale czy ona widzi mnie? Ucieka, ucieka, ucieka. To jest taka większa jaszczurka. Ogólnie to są takie malutkie. O. Uciekła. Ojeju, tu jest baby kurczak, jaki śliczny. Zdrowie, panowie.
Zdrówko.
Ej, dobra, nie pamiętam nazwy, czy to jest iguana, agawa, czy guana, ale to jest, to, to jest tamto, co widziałem na drzewie. To jest taka wielka jaszczura, taka obrzydliwa. Uciekają ode mnie. Tu jeszcze jedna leży. Ja się tego boję. To jest takie obrzydliwe zwierzę. Normalnie dziko żyjące. Ty jak to zacznie biec w moją stronę, to przecież ja się obsram. Ej, łazienki, to pójdziemy. <laughs> Fajny początek vloga. Przyszliśmy sobie do Historic State Park. No i e, dosyć ciekawe miejsce, naturalne takie. O, to lubimy. Tutaj jest jakiś, jak zobaczyłem z mapki, halo, halo, jakiś zameczek i ponoć jedna z najpiękniejszych plaż na Key Westie. Tak nam przynajmniej pani powiedziała w biurze. Także zobaczymy, jak to się prezentuje. No, e, przyjechaliśmy troszkę za późno, bo zamyka się o siedemnastej, jest chwila po siedemnastej, więc już nie zobaczymy. Idziemy sobie wzdłuż murów zamku. Uff. Ale fajnie, wejście do takiego parku kosztowało nas dwa pięćdziesiąt od łebka, czyli siedem pięćdziesiąt w totalu, no to to uważam bardzo przystępna cena. Jakby, no, że raczej się nie odczuje. Szkoda, że nie na wszystko się załapiemy, no bo już jest za późno, ale mamy jeszcze zawsze jakąś trasę hikingową.
Kostka skręcona.
Bercik, co się stało?
Ej, tu wszędzie w ogóle biegają jaszczurki, tylko że jak one nas zobaczą, to zaraz uciekają. I też są na tyle malutkie, że zdaje mi się, że kamera tego tak nie złapie. Ale dobra, polujemy na jakąś jaszczurę. Taka tu jest akurat duża. Ale przysięgam, że niektóre mogą być... O, ale ucieka. Ale przysięgam, że niektóre są jak pół małego palca od ręki. Ui. To już jest koniec cypla. Jakby tutaj się kończy ostatni element, gdzie można dojechać, nie wiem, samochodem czy na pieszo. Już potem są kilometry oceanu, tak? Najbliższego lądu, może poza wyspami, no to jest te dziewięćdziesiąt mil, czyli to jest jakieś sto siedemdziesiąt kilometrów do Kuby. Ale to miejsce mi się tutaj podoba, przechodziliśmy przed chwilą obok, także no chcę zaprezentować. To mi wygląda już trochę tak nierealnie, tak no tropikalnie, nie wiem, ja się jaram. No bo są tutaj te palemki, piasek, kamienie i woda. Fajnie, fajnie, tak egzotycznie, egzotycznie, mi się bardzo podoba. To mi się bardzo podoba, to jest taki plac zabaw, ale z wodą. I normalnie tu są atrakcje wolne, jakieś zjeżdżalnie. Dzieci się bawią. Fajne, fajne.
U S A, Key West, romantyczny zachód słońca. Wiele osób, zakochane pary. Tutaj chłopaki, no jak oni nie będą razem, to nie wierzę w miłość. Bajeczne miejsce.
Wszędzie na TikToku, wszędzie w internecie Key lime pie, e, key lime pie, yeah, no. Że to jest niby taki typowy deser tutaj, jakieś najsmaczniejsze. Hubert już spróbował, jak ocenka.
Bardzo dobre, słodkie, kwaśne, wszystko jest, bardzo mi smakuje.
A jadłeś coś takiego w życiu, czy to jest typowe tutaj stąd, myślisz?
Myślę, że to jest zwykła tarta z takim kremem słodko-kwaśnym.
Aha. Czy po prostu przypisali zasługę, chyba że tak tradycyjnie to tutaj robią.
No myślę,
A Kacper jak ocenia?
Myślę, że zajadał się tym kapitan Barbossa.
Uff, to jest mocna opinia. Dobra, ja też spróbuję. Sobie wziąłem jeszcze jakąś taką, nie wiem nawet co to jest, jakaś taka kanapka, też o tym smaku. Ogólnie sklep wygląda mocno. Taste. Uuu. Takie kwaskowato orzeźwiające. Ciasto takie, ciastko takie maślane, zgniecione. Takie jurne, takie ma takie mm, takiego kopa.
A, no,
Ale podobne. Zajechaliśmy na szybkiego stopa do Five Guysa i poza darmowymi orzeszkami to tutaj frytki wyglądają w ten sposób, że poza frytkami pełnymi macie drugą porcję czy trzecią nawet poza torebką. No to jest pełna średnia porcja frytek. Dobra, ja aż tyle nie dostałem. Albercik dobrze dostał. Kiedyś dostałem, kurde, tak, że miałem z dziesięć porcji. Przysięgam, milion. <laughs> I to jest bardzo zabawne, bo Kacprowi daliśmy auto i nas policja zatrzymała, tam mryga. Nie chce nagrywać, no bo... Znaczy, pan jest bardzo zabawny i miły. Po prostu nie mieliśmy świata, nic wielkiego. Ale no fajnie, bo Kacper taki, no i zestresowany. No każdy byłby zestresowany, normalna sprawa. Ale zabawnie teraz poszedł do bagażnika po prawko, bo ma w bagażniku i tam pan policjant go... Ej, w ogóle kupiłem sobie lampę do kamery i teraz mogę nagrywać w nocy i mnie dobrze widać. To jest taki bajer. E, przejechaliśmy sobie troszkę traski, jest piętnaście minut po północy. E, no jesteśmy już na końcówce tak naprawdę tego cypla i tutaj się zatrzymaliśmy. Po prostu będziemy spać. O, przez szybę tu będzie Bercik spał. Tam Kacpero już się kładzie do spania. Tu będę spał ja. Tak się prezentuje nasza pierwsza noc. Ale jestem ciekaw, czy będzie widać. Spróbuję ultranocnym trybem nagrać, bo są niesamowite gwiazdy. No tu nie ma żadnego światła, więc te gwiazdy naprawdę wyglądają no kosmicznie. Ale jestem ciekaw, czy z kamera to odda. No z telefonu zrobiłem jakieś zdjęcia, coś tam widać, ale wow, wow, naprawdę niesamowite. W tych samych ciuchach brudni idziemy spać. Dobranoc.
Ale nie stawiaj takich rzeczy, bo ja muszę mieć dobrą opinię.
Wstałem, chłopaki jeszcze dosypiają sobie. On tu chodzi, tu jest płytko.